O tym, że dieta to siedemdziesiąt procent sukcesu, to każdy wie, ale żeby dobrze jeść, trzeba pierw ugotować, a żeby ugotować, trzeba pierw zrobić zakupy, więc chodźcie ze mną. Jak na każdych zakupach, w sumie przed każdymi zakupami, odpalam sobie aplikację Lidla, bo są często ciekawe promki i zaraz zobaczymy, co my tu mamy. O, papryka. Z reguły za dużo go nie jem, ale Natalia na tym skorzysta. Biorę mniej dojrzałe, wiadomo, trochę dłużej u mnie leżą, bo zbyt mało ich używam, żeby brać te dojrzalsze. Dobra, tu mamy jakieś inne, a nam potrzebne są naturalne. Gdzie jest cytrynka? Gdzie jest cytrynka? O, jest cytryna. Dobra, weźmiemy sobie awokado. Niezbyt dojrzałe. No jest promka, ale na jakieś wielkie opakowania. Mi aż tyle niepotrzebne. Nie lubię marnować jedzenia. Dobra, przejdziemy sobie tak, tutaj do końca. Zazwyczaj jak e, robię zakupki, mm, to dzielę sobie na źródła białka, węglowodanów, tłuszczy. E, mamy wołowinkę. Nie ma chyba mojej wołowiny. Ok, więc dzisiaj obejdzie się bez wołowiny. Czyli tak jak mówiłem, dzielimy sobie na białka, węglowodany, tłuszcze i powiedzmy białka, indyk czy tam kurczak, do tego jakaś rybka, ewentualnie e, jakiś nabiał, chociaż tego nabiału zbyt dużo nie jem, e, ale zawsze to jakaś odskocznia. Węglowodany, na przykład ryż. W ryżu mam tyle zapasu, że wezmę tylko pokazowo jedną paczuchę. Niestety nie ma promki na indyka.
No ale jak trzeba, to trzeba. Mięsko mamy, to porcja kiszonek na lepsze trawienie. Normalnie wziąłbym bataty, ale za długo schodzi ze zrobieniem ich, więc dzisiaj sobie odpuścimy. Dobra, jeszcze warzywka weźmiemy, ogórek, pomidor. Trochę je zmacam. <laughs> Nie może być za miękki, no co? A i pamiętajcie, nie bierzemy foliówek. Nie wiem, te malinowe jakieś takie miękkie. Te w sumie też. Nie wiem czemu, ale ze spodu zawsze lep- lepiej wyglądają. A te z góry są już chyba takie prze przebrane, zmacane, że, że lepiej ich nie brać. Dobra, tu sobie wejdziemy. Obczajcie teraz to. Zobaczcie, co się dzieje. Jest złotóweczka za pakę płatków owsianych. Została ostatnia. <laughs> Widać, w jakim kraju żyjemy. <laughs> Do tego jeszcze trochę przetworzonego jedzonka. Ale te w sumie mają najmniej tłuszczu, bo niecałe dwa gramy, więc ładujemy Space Cookies. Mamy taką promkę. Nie ze względu na promkę biorę elki. Zawsze sprawdzajcie, czy nie są pęknięte. Nie. Dobra, wrócimy sobie. W tamtą stronę pójdziemy. Ogólnie zawsze mam jakąś taką stałą trasę e, zakupów. Chodzę sobie od jednego do drugiego regału, alejki. A tym razem lecimy sobie na, na biały i mrożony. Cukinia. Tak się pośpieszyliśmy na ten dział ze słodyczami, że zapomniałem o cukinii. Jedziemy dalej. Tutaj nie ma promocji na te parówki, po prostu je lubię. Tu też nie, lody. Dobra. Raz. Gdzieś tutaj jest. On gdzieś był. To jest ten, czy to nie jest ten? I teraz jak typowy facet dzwonię do kobiety i pytam, jaki to był produkt. Ej, jaki ten ser grana padano zawsze kupujesz w Lidlu?
No to nie.
Ale z Pilosa?
Nie, nie.
Mm, nie wiem, nie ma nic innego.
Zaraz ci wyślę zdjątko jego. Przyniesie tylko na ją często Mieszany y, jest grana padano i parmezan. I on jest często pomieszany.
Okej, dobra, papa. On jest niby często pomieszany. Jak kobieta pomoże, to pomoże. Tutaj nic. Tak jak mówiłem, tego na biało zbyt dużo nie jem. Ale, ale rybka. Rybka jak najbardziej wiedzie. Mm. Tak, z dołu są lepsze. Niezmacane. Dorsz. Kto za te zakupy zapłaci? <laughs> Normalnie wziąłbym świeże malinki, ale nie jem ich zbyt często i zbyt dużo, więc żeby się nie zepsuły, to bierzemy mrożone. Idziemy dalej. Nie, to nie dla mnie, jakby co. To też nie dla mnie. To też nie dla mnie. To tym bardziej nie dla mnie. Ale zawsze sobie tutaj zerkam, bo czasami są fajne produkty. E, na przykład wafle ryżowe. I zaraz ktoś powie, o, je tyle przetworzonego jedzenia. Na masie mogę i tak uważam, że nie jem tego zbyt dużo, e, ale od czasu do czasu jakieś wafle ryżowe, e, paprykowe. Są paprykowe chyba? Tak, paprykowe. Jak wjadą, to się nic nie stanie. Kizersy są, ale kizersy już nie dla nas. Jestem fit męczennikiem. <laughs> Słuchajcie, mamy chyba już wszystko. Generalnie bierzcie jakby poprawkę na te zakupy, bo sporą część produktów mam w domu. Między innymi borówki z dziesięć kilogramów, jakiś tam ryż, nie ryż, e, łososia, więc e, nie ma potrzeby, żebyśmy robili jeszcze większe zapasy. No i wchodzimy w dział zakazany. <laughs> Chipsy, alkohol. To nie dla nas.
Towar do pojemnika.
<laughs> Słuchajcie, celowo nie będziemy pokazywać, e, ile co kosztuje. Zrobimy taki mały konkurs i kto odgadnie albo będzie najbliżej kwoty, jaka, jaką zapłaciliśmy za zakupy, ten zgarnie półkilogramową kreatynkę. Także, a jeszcze zapomniałem, aplikacja Lidla. Zaoszczędziliśmy jakieś trzy złote. Zajebiście. Tadam.
No i zakupki udane, obyło się bez e, żadnych komplikacji, nikt nam nie zwrócił uwagi, poza tym gościem, który za nami łaził i się cały czas patrzył. Tak jak już wcześniej wspomniałem, celowo nie pokazywaliśmy, ile zapłaciliśmy za zakupy. Zrobimy sobie mały konkursik, kto zgadnie albo będzie najbliżej kwoty, jaką zapłaciliśmy za te dwie siaty zakupów, e, zgarnie sobie półkilogramową kreatynkę od S F D, ewentualnie All Nutrition, jeszcze sobie wybiorę, która to będzie. Więc piszcie w komentarzach pod filmem kwotę, a ja wybiorę zwycięzcę. Oczywiście będzie e, zdjęcie paragonu, żeby nie było, że oszukiwałem. Także pamiętajcie, polubienie, komentarz, udostępnienie i subskrypcja. Ja się z Wami żegnam. Cześć!